Siemson, tu Lobo. Tak se wrzucam coś na ząb, bo tankują wieprzka. Dobra, to teraz co do tej całej Ligi Młodych, czy jakim tam. Superman i reszta bandy utknęli po drugiej stronie galaktyki, no więc na Ziemi musiała ich zastąpić młodzież. Wracając, bohaterskie przedszkole miało masę roboty. Jacyś obcy goście chcieli najechać Ziemię. I to nie tacy, wiecie, porządni obcy, jak wasz szef Lobo, tylko podstępne, oszustnicze zbiry. Najgorsze ziemskie dranie w sekrecie się sprzymierzyły z najeźdźcami. Na szczęście parę małolatów działało pod przykrywką. Cała sprawa była troszkę dziwna dla Aqualada, bo widzicie, jego tatko Czarna Manta był z tych złych. Lipa! Zwołali jakąś tajną naradę, a dalej było już tylko gorzej. <laughs> Przejęcie ziemi na własność za bardzo się nikomu z niej nie spodobało. Wpadka, wpadka. Dobrze, że dzieciaki były gotowe do bitki, tylko czekały. Nie zapowiadało się za dobrze dla tych złych, czy obcych, czy nie. Stawką bitki miało być przetrwanie ziemi, nieźle. <laughs> Mnie wszystko jedno, kto wygra, byle to było jakaś spoko rozruba. Cała tajna operacja Aqualada wyszła na jaw, także zaraz miało się zrobić naprawdę gorąco.
W całym chaosie Miss Martian wpadła jakoś w sidła tego niby magicznego węża. Ha, ktoś musiał jej pomóc i to szybko. Wężak był już prawie na dechach, ale ekipa jeszcze nie wygrała. Ej, dzieciaki są całkiem spoko. Miss Martian była wolna, ale ciągle trzeba było coś zrobić z tarczą Braina, jak chciałem mu dać porządną nauczkę. No i po tarczy Braina. Przyszła wreszcie chwila chwały Kid Flasha.
Ha, ma za swoje. Wiecie, ja tam wolę mięśniaków od mózgowców, ale jest jeden taki, co jest i tym, i tym. Black Beetle. Rany, ten to od razu widać, że nie lubi, jak coś nie idzie po jego myśli. Raz, dwa i pan Insektoid postanowił się zmyć. Bardzo mądrze. Ale w międzyczasie sprawy z tym całym szczytem się zrobiły coraz to bardziej potentegowane. W całym rozgardiaszu Aqualad i jego Aquatatuś musieli na dokładkę załatwić swoje kwasy. Kurczę, jak ja strasznie lubię takie rodzinne dramaciki.
Rany, ile można się tłuc z jednym gościem? Się czuję, jakbym 6 lat czekał, żeby zobaczyć, co będzie dalej. No nieźle, dzieciaki. Może i to pokolenie nie jest całkiem stracone. No tyle ode mnie. Ziemia jedyna we wszechświecie nie jest, ale żarełko to mają w porządku.